Jesteśmy po przejściu puszczy jakiejś tam. Jak widać po mojej twarzy było super. I jesteśmy cali w błocie, a teraz uwaga, odczucia uczestników.
Jej!
Tak.
Szkoda gadać.
Druhu Krzysztofie Kobusie, jak druha odczucia po tej cudownej trasie?
Ja uważam, że przepiękny kawałek borów nad Supraślem. Mieliśmy bardzo dużo energii, w związku z tym faktycznie poczuliśmy krew. Niektórzy w, dosłownie poczuli własną krew, pitą przez komary. I no, harcerstwo to przygoda. To przygoda, naprawdę, to duża przygoda.
Katarzyna, jak ty się czujesz? Zostawię to bez komentarza.
Wspaniale.
Jedno.
Bardzo dobrze, miła traska, dobre widoki. Naprawdę przyjemnie się chodziło.
Krew wyssana, krew na nogach, nie?
Tak. Nie, no drugie spodnie założyłem, bo wiedziałem, że tak będzie.
Dominiki. Na pożegnanie wszyscy razem. Tuj, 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 tuj,
Hip, hip, hurra!
Z całego serca pełnym gazem. Żegnamy cię, żegnamy cię, żegnamy cię.
Papa.
Papa.
Dobra, Kasiu, dzień dobry.
Rolnik nadal trwasz w swoim milczeniu.
Tak.
<laughs> Ona niestety o już od w nocy nie trwa. Jakie są wasze odczucia po nocy w lesie?
No, było ciepło.
No, bardzo ciepło.
<laughs> Co się wydarzyło?
E, nasza grupa jest na tyle niemyśląca, że zgubiła nas, czyli kadrę. I tak Trójkę kadry.
Trójkę kadry. Jeden został.
kadry, Jeden został i teraz się błąkamy i szukamy. No cóż, idziemy dalej.
Proszę Państwa, sukces. Znaleźliśmy ich, ale oni nas jeszcze nie.
Teraz będziemy się skradać. Po cichu.
Nie ma nic lepszego jak kiełbasa o poranku. Polecam. Robert Makłowicz. Polska kiełbaska z Podlasia. Proszę Państwa, to jest smak Podlasia. To, to po prostu pyszne. Dodanie odrobiny kujawskiego, włocławskiego keczupu wyostrza smak kolendry. Czujemy tutaj, czujemy tutaj pieprz świeżo zbierany na e, stokach himalajskich, sól himalajską i podlaskie ręce, które stworzyły tą kiełbasę.
Może temu śniadaniu daleko do kuchni trzech gwiazdek zuchowych, ale na pewno po nocy w lesie każdemu przydał się taki zastrzyk energii. Nie mogło oczywiście zabraknąć musztry, żeby zabić trochę czasu rano. Były nasze słynne zwroty z hycem oraz próba chodzenia mniej więcej równo w rzędzie.
Druhny i druhowie, znajdujemy się w miejscu, gdzie pochowano czterdziestu sześciu powstańców listopadowych z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. To była, to było powstanie, gdzie powstańcy walczyli w mundurach. W mundurach to nie byli powstańcy tacy jak w sześćdziesiątym trzecim.
Po powrocie do miejsca obozowania w bazie w Borkach przygotowaliśmy pantomimę na temat powstania listopadowego i powstańców. Każda z grup miała na to inny pomysł. Jak widać, padanie od kul świetnie nam wychodzi. A następnego dnia o czwartej rano, w jakże malowniczej scenerii Podlasia, zdarzyła się bardzo ważna chwila dla trzech członków naszej drużyny.
W ten sposób. Baczność! Powtarzajcie za mną rota przyrzeczenia.
Malena, Julia i Kuba złożyli swoje przyrzeczenie harcerskie, dzięki czemu już oficjalnie stali się harcerzami i harcerkami.
Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce, nieść chętną pomoc bliźnim,
Nieść chętną pomoc bliźnim,
być posłusznym prawu harcerskiemu.
być posłusznym prawu harcerskiemu.
Na słowie harcerza
Polega jak na Zawiszy.
Polega jak na Zawiszy.
idziemy w jasno.
Jasno, błękitu utkaną dal, drogą wśród pól bezkresnych i wśród wzgórz szumiących fal.
Można puścić.
Drogą wśród pól bezkresnych i wśród wzgórz szumiących fal. Cicho, szeroko, jak okiem spojrzenie śle, jakie się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle.